Moi drodzy, wpadłem ostatnio na pomysł nagrania właśnie takiego krótkiego, instruktażowego filmiku na temat 12 pierwszych cesarzy rzymskich dla opornych, dla amatorów, nie wiem, dla <laughs> uczniów szkoły podstawowej, dla kogokolwiek, kto nie ma żadnego pojęcia o 12 pierwszych cesarzach lub ma bardzo małe pojęcie, gdyż no jak się okazuje, takich ludzi jest znacznie dużo i moje te na półprofesjonalne filmiki biograficzne, które robię o cesarzach, są po prostu dla tych ludzi <laughs> jak najbardziej odstraszające. Dlatego dziś nagram coś takiego lekkiego, całkowicie z głowy, bez żadnego przygotowania, pisania scenariusza, nic, tylko najważniejsze fakty, o których po prostu warto pamiętać, by no, nie poczuć się zawstydzonym w towarzystwie, kiedy pada jakieś imię, albo by wiedzieć na przykład odpowiedź na pytanie, które pada w teleturnieju 1 z 10, bo często się o Rzym tam pytania zdarzają. A więc zaczynamy od numeru 1, Augustus. Cezar Augustus. A na początku trzeba stwierdzić, że Juliusz Cezar nigdy cesarzem nie był. Cesarzem był Augustus, princeps, princeps, czyli pierwszy wśród równych, pierwszy wśród senatorów. O to tak naprawdę chodziło. Według Mommsena Augustus stworzył coś takiego jak diarchię, czyli mieliśmy princepsa i mieliśmy senat. I oni sobie tam niby ładnie, równo rządzili, ale oczywiście większość władzy spoczywała w rękach princepsa, a to dlatego, że princeps był wodzem zwierzchnim wszystkich legionów. No wiadomo, kto będzie występował przeciwko komuś, to dowodzi dwudziestoma kilkoma legiami. Augustus doszedł do władzy po ostatecznej wojnie domowej z Markiem Antoniuszem i Kleopatrą w 29 roku przed naszą erą i cesarzem był do 14 roku naszej ery. Drugim co do długości rządzącym cesarzem, warto też wiedzieć, że i wcześniej przecież rządził przynajmniej połową cesarstwa zachodnią, podczas gdy Marek Antoniusz rządził na wschodzie. To właśnie Augustus ustabilizował cesarstwo. Za jego rządów doszło też do owej słynnej masakry w lesie teutoburskim, gdzie wybito 3 legie, co zapobiegło ekspansji Rzymu na Germanię, a całkowicie zreformował on państwo, jednak jednym z głównych problemów, którego nie rozwiązał, była kwestia sukcesji i w zasadzie do końca, do samego upadku cesarstwa ta kwestia nigdy nie została rozwiązana. Po prostu, jakby to opisać, pryncypat, czy też cesarstwo, umierało wraz z rządzącym cesarzem i odradzało się wraz z wyborem drugiego, czyli no w zasadzie momentalnie. Ale no, tak poniekąd można to tłumaczyć przynajmniej do powstania dominatu, ale to trzymamy do tego czasu prawie 300 lat. Dalej, drugim cesarzem był Tyberiusz, adoptowany syn Augusta, biologiczny syn jego żony Liwii. A Tyberiusz w zasadzie sławił się tym, że przez wiele lat dawał się on rządzić swojemu prefektowi pretorianów Sejanusowi, który po prostu już prawie, prawie był, jeśli nie do chwycenia władzy dla siebie, to przynajmniej dla swoich dzieci. Oczywiście Tyberiusz świetnie w poetyckim, romantycznym ruchu pokonał Sejanusa, wręczając mu list, znaczy się no, wysyłając mu list, który na początku chwalił prefekta, miał mu zapewniać urząd trybuna, co by wskazywało, że jest on następcą Tyberiusza, a koniec końców, gdy Sejanus przeczytał list do końca w Senacie, okazało się, że w tym samym liście Tyberiusz skazuje go na śmierć, co też senatorowie od razu wykonali. Inną kwestią, z której znany jest Tyberiusz, jest to, że doprowadził on do upadku i niemalże całkowitego zniszczenia domu Germanika, rodziny Germanika, jego żony i dwóch synów. Tyberiusz rządził do 37 roku, gdzie zmarł i władzę po nim przejął Kaligula, właśnie najmłodszy syn Germanika, zaledwie 24-letni Kaligula, którego oczywiście wszyscy znamy jako szaleńca, ale no, nie bójmy się stwierdzić tego, że jest to jedynie efekt czarnej propagandy senatorskiej, gdyż on za senatorami nie przepadał i traktował ich po prostu bardzo źle. No i oni tego nigdy mu nie wybaczyli, więc no po prostu po jego śmierci bardzo źle go opisali, tak by przypadkiem nikt inny się nie starał być tak jak on, co im się nie udało. No i by przy okazji się zemścić na trupie, bo to senatorowie jakoś <laughs> wyjątkowo bardzo lubili. Kolejnym cesarzem jest Klaudiusz, zaledwie po czteroletnich rządach w Kaliguli. Klaudiusz, młodszy brat Germanika, który przeżył w zasadzie do średniego wieku tylko dlatego, że wszyscy uważali go za upośledzonego człowieka, który nie nadaje się do niczego. Tak naprawdę przed zostania wybranym przez pretorianów na cesarza Klaudiusz nie pełnił żadnej politycznej funkcji w Rzymie, ale oczywiście najciemniej jest pod latarnią. Klaudiusz okazał się być wyjątkowo wybitnym cesarzem, który wiadomo podbił Brytanię, włączył Galię tak jakby całkowicie w skład cesarstwa, czego na przykład Brytowie nigdy nie doświadczyli, a Galowie, a i owszem, to właśnie dzięki Klaudiuszowi. No i najbardziej słynny jest z tego, że oczywiście miał tą żonę Messalinę, która go zdradzała na lewo i prawo, on w to nie chciał uwierzyć, a W końcu przy spisku jego wyzwoleńców udało się jego żonę Messalinę zabić, gdyż ona już sama doprowadziła w zasadzie do zamachu stanu. A Klaudiusz umiera i na jego miejsce wstępuje Neron. Neron, wnuk Germanika, syn Agrypiny Młodszej, córki Germanika. No i Neron, jak wiemy, rządził 13 lat, od 55 do 68 roku. A co wiemy? No zabił swoją matkę, dlatego że no, po prostu nie czuł się przy niej bezpiecznie. Spalił Rzym, co nie jest prawdą, bo Rzymu nie spalił, tak samo jak nie grał na żadnej lutni, cytrze, skrzypcach, czegokolwiek tam sobie nie wymyślicie podczas pożaru. Tak naprawdę on pomagał ten pożar gasić. Nie przeprowadził żadnego prześladowań chrześcijan, to też jest wymyślona bajka. I w ogóle większość informacji o nim jest tak naprawdę wymyślona. A to, co wiemy, pokazuje go jako co prawda nieudolnego, ale wcale nie jakiegoś złego, a na pewno nie zwariowanego cesarza. Po prostu wyjątkowo nieudolnego. Neron po prostu był artystą, nawet w miarę dobrym artystą, z tego co wiemy, ale nigdy nie powinien być cesarzem. Matka tak za niego chciała, jej chora ambicja go wybrała, no i powiedzmy, że przypłaciła za to życiem. Zresztą istnieje też ciekawa historia, anegdota o tym, że jeszcze kiedy Neron był bardzo mały, albo chyba jeszcze kiedy, nie, kiedy był bardzo mały, wyrocznia powiedziała Agrypinie, że twój syn zostanie cesarzem, ale cię zabije. A Agrypina miała odpowiedzieć, niech zabija, byleby był cesarzem. <laughs> O ile to prawda, no to świetnie pokazuje naturę i osobowość strasznie charyzmatycznej i ambitnej, zawziętej Agrypiny. Po Neronie dochodzi do okresu roku czterech cesarzy, rok 69, kiedy to mamy czterech cesarzy naraz. Pierwszym z nich jest Galba, stary już członek starej <laughs> arystokracji, powiedzmy, tak. W żadnym wypadku nie człowiek młody, jego rodzina sięgała setek lat wcześniej, byli różnymi dowódcami, politykami, urzędnikami. Galba robi dużo błędów, powierza swoje rządy w zasadzie w ręce trzech pedagogów, ludzi blisko z nim związanych, którzy kradną na potęgę, którzy oszukują, którzy po prostu czynią sobie z Rzymu swój własny folwark, więc już niedługo dochodzi do zdrady pretorianów, którzy są przekonani do swoich racji przez Marka Otona, starego kolegę Nerona z dzieciństwa, który na początku Galbę wspierał i liczył na to, że zostanie wybrany jego <laughs> zastępcą, co oczywiście nie miało miejsca. Galba sobie wybrał innego członka, a więc Marek Oton, tak jak mówię, przekonał pretorianów, zabili Galbę, jednak nieco wcześniej jeszcze Witeliusz Gubernator w Germanii <laughs> został wybrany przez swoich żołnierzy cesarzem. No i oczywiście dwie armie z Germanii wyruszyły na Rzym, by pokonać najpierw Galbę Marka Otona, co im się udaje i to Witeliusz zostaje cesarzem. Zaledwie na kilka miesięcy, gdyż już 1 lipca znowu na wschodzie legiony na cesarza wybierają Wespazjana, doświadczonego dowódcę, który wcześniej zajmował się tłamszeniem buntu Żydów w Judei. Wespazjan pragnął zmusić Witeliusza do tego, by odszedł Rzymu poprzez zagłodzenie Rzymu, poprzez zajęcie portów w Egipcie. Nie udaje się to, gdyż wcześniej niejaki Antonius Primus samoczynnie opowiada się po stronie Wespazjana, <clears throat> zdobywa Rzym i Witeliusz zostaje zabity jak zwykły przestępca na schodach gemońskich, czyli na miejscu egzekucji kryminalistów. Wespazjan rok później dołącza do Rzymu i przez 10 lat zajmuje się odbudową imperium właśnie po nieudolnych rządach Nerona i po całym tym roku wojen domowych. I w zasadzie nie wybija się on niczym specjalnym, był po prostu bardzo dobrym zarządcą, bardzo dobrym cesarzem, który umocnił granice, rozpoczął wielką odbudowę Rzymu jeszcze po tym wielkim pożarze, wiadomo, w 64 roku i rozpoczął nową dynastię, dynastię flawijską. Pierwszym zastępcą jego był jego starszy syn Tytus, było w roku 79. Tytus rządził jednak lekko ponad 2 lata. Jeszcze za rządów Nerona pomagał on ojcu w walkach przeciwko buntownikom w Judei. Później, gdy ojciec opuścił go, by zająć tron, Tytus spisał się jako zdobywca Jerozolimy. Było to największe oblężenie miasta w historii w ogóle całego Rzymu. No a rządy Tytusa okazały się być bardzo pechowe w tym względzie, że doszło do wielu kataklizmów, takich jak wybuch oczywiście Wezuwiusza, drugi co do wielkości wielki pożar Rzymu oraz jeszcze jakieś tam znowu plagi, choroby wyskoczyły. Ale Tytus też robił co mógł i wychodziło mu to dobrze. Potrafił zarobić pieniądze do skarbca, potrafił je dobrze wydać na budowy. Konsolidował on granice na wschodzie, a jego zastępcą w 81 roku został jego młodszy brat Domicjan, który rządził długo, bo aż do 96 roku, 15 lat. A Domicjan również był jednym z najlepszych zarządców, administratorem cesarstwa. Konsolidował granice, przeprowadził reformy pieniężne. Wcale nie był żadnym zwyrodnialcem, żadnym sadystą. Wszystkie te bajki powstały ponownie przez czarny PR, tak samo jak z Neronem, tak samo jak z Kaligulą. Domicjan też padł ich ofiarą. No i to w sumie tyle. No, bardzo dobry zarządca.
A zginął oczywiście w spisku. Jego zastępcą był Nerwa, jeden ze starych schorowanych senatorów, który po prostu wsławił się w zasadzie tylko tym, że na swojego następcę wybrał Trajana. Do tego wyboru został oczywiście zmuszony przez pretorianów, którzy się domagali, że oni kogoś, kto ma powiązania do zabójcy Domicjana, bo Domicjana pretorianie i wojsko uwielbiało, nie będą służyć takiej osobie. Więc Nerwa w zasadzie też rządził tylko krótko, niecałe 2 lata. Zasłynął tylko tym, że wybrał Trajana, chociaż no niesłusznie przypisuje mu się miejsce wśród 5 tak zwanych dobrych cesarzy. I to by było na tyle. Pierwszych 12 cesarzy, czyli wszystko, co normalny obywatel powinien o nich wiedzieć. Dajcie znać, czy chcecie, żebym kontynuował taką serię Cesarstwa Rzymskiego dla opornych. Jeśli tak, to bardzo chętnie nagram. Mam nadzieję, że chociaż komuś się to przyda, komuś mniej zorientowanemu w temacie, ale najbardziej mam nadzieję, że jeśli się mu przyda, to jak najbardziej zachęci się on i będzie chciał wiedzieć na ten temat jeszcze więcej. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Gloria Eterna jak zwykle. Trzymajcie się, do następnego.